Że jest... Wiesz, tak mówili na tym, na, w tych forach, że to jest słaby czołg, że coś. On nie jest słaby, on jest po prostu inny. To trzeba się zupełnie inaczej nastawić na grę. No. I jak wiesz, na T siedemdziesiąt jeden też można było podpalać, ale tam praktycznie każdy hit kończył się twoją śmiercią. To tu możesz przyjechać, zgarnąć hita na klatę, wsadzić komuś pięć pestek i go podpalić. I kurde wyjeżdżasz stamtąd, przeładowujesz się i możesz kurde tak generalnie trzy hity komuś, trzy hity zgarnąć na klatę z takich ósemek, dziewiątek, nie? No bo potem to już kurde, no te deki nie, bo te deki jak ci przykurwi, to, to tam na dwa razy schodzisz. Ale on też dingnąć potrafi co nieco i to jest fajne. No tę bitwę wcześniej, czy tam dwie bitwy dingłem S sto. Jeszcze jak gąski zrobi, on będzie jeszcze troszkę bardziej mobilny. To wiesz, to będzie można uciekać jeszcze przed tymi kurde co strzelają, bo teraz to, to troszkę jestem za wolny. Już widzę, że ty niewiele szybszy. Ty go już masz wymaksowanego? No bo coś tego kupił. A tam jest jakie działo? Takie jak w Super Pershingu, czy lepsze? No, no malutko, tam było sto siedemdziesiąt jakoś tak. Patrz jak można się...
Tak, też zależy. To i tak nieźle, dopóki nie, nie masz poniżej tam trzydziestu, tam do trzydziestu, dwudziestu pięciu chyba to jest taka graniczna, graniczna wartość, że, że się nie da grać. A tak to się gra praktycznie tak samo. Bo ja mam, ja mam właśnie tak od pięćdziesięciu do dwudziestu siedmiu, nie? Gdzie? Kur... Ty, jakaś... Nie, co tam nie walnęło dziwnego? Choćby burzącym, ale nie burzącym. Czemu oni się nie podświetlili w ogóle? Nie stali tam w tym kącie, czy gdzie? Przodem, su... Dobra, przeładowuję. No, no raczej nie ucieknie. Pewnie od boku. Od boku? Chciał być T trzydzieści albo... No, a do tego S L A wrócimy, jak tylko mi wiesz, się pogoda zepsuje, bo tak to moja mnie ciągnie, kurwa. A wiesz, wiesz dobrze, że lepiej, kurwa, nie wszczynać, <laughs> nie wszczynać problemów. No. Chcę jechać, to pojedziemy. No, dziwne, że ja nie mam radia na to i nie widzę, co się w ogóle w mieście dzieje. Aha, nie, nie widzę tych czołgów. Na mapie widzę ich.
Patrz, Centuriona mam. Kurwa, ustawiłem se go i akurat przeładowuję. I znikł, kurwa. No, poczekaj, muszę się przeładować. Przeładowuję. Trzeba bliżej podjechać, wiesz? Krawędzi. No te dwadzieścia osiem tam stoi. Czyli ty nie ma już. To jedziemy na niego. Tam jest Tiger dwójka. Z drugiej strony. Gąskę ściągnąłem. Ja go nie przebiję z takiego ustawienia. Ten wjeździe z takiej odległości koleś. Najgorsze, że jak on tam wjechał do tego lasku, to pewnie ja go nie wykryję, on mnie wykryje i tyle będzie.
Mówię, tym kurde trzeba się tak ustawiać na dobre pozycje, żeby mieć bok, że... No ale te drugie działo jest słabsze, to po jakiego grzyba je zmieniać w ogóle? Bo one podobno się przeładowuje trzydzieści sekund ponad. Są cztery, pe cztery pestki w magazynku. O mniejszej pena niż to. Jest damage większy, ale mniejsza pena. Czy tak czy owak je wezmę, wiesz, wynaleźć gdzie trzeba. Zainstaluję, zagram sobie tak z cztery bitwy nim. Bo może... No. Nie. Na tym T sześćdziesiąt dziewięć? No tylko, że widzisz, takie zryte losowania są czasami. Tylko mówię, no okej, ja to rozumiem, jak ja bym miał czołg, który, nie wiem, może spotować, albo może im cośkolwiek zrobić. I ja wyjadę na takiego E sto, albo na, myślę, że E pięćdziesiąt też kurwa by mi było ciężko przebić. Bez golda w ogóle, no to co ja mam kurwa robić? Skoro ja od boku go nie przebiję. No ja temu E sto wtedy to strzelałem w tył wieży, w ten, w ten luk, nie? W ten, w ten, ten i go nie byłem w stanie tam przebić. W zbiorniki też nie, nie, nic się tam nie dało wbić. Dopóki mają przypływ graczy, to mają to w dupie. Ja pierdolę, patrz jak oni się rozjechali. Uciekaj stamtąd, Hiszpan. Tylko że zaraz ci na dupę wjadzie, kurwa, kupę dziesiątek. Kogo? Co musiałeś chłopakowi dać pić? Aha, twojemu dzieciakowi. No nie wiem, się zastanawiam.
Co oni się kurwa wrócili wszyscy stamtąd i pojechali teraz tą stroną. Genialni są. Kurwa! siedemdziesiąt dwa mu zostawiłem. Ale pojechany kurwa został i tyle. Uważaj na tego T trzy cztery. Co, my tu jesteśmy w dobrej pozycji. Kurwa, mieś. Ech. Ciężko tak trafić trochę mi w ten zbiornik z takiej odległości. No z takiej odległości to ja się cieszę, że ten pocisk w ogóle doleciał na miejsce. A co do tego przeładowania, to to jest złudne, bo ja i tak muszę czekać, aż mi się skupi, skupi celownik. Bo jak nie, no to nie mam szans w niego trafić. Bo po strzale muszę poczekać tak gdzieś dwie sekundy, żeby, żeby się skupił. No dokładnie. I to jest takie... On przejechał. <laughs> To niech T D X kurwa najpierw zrobi czysto. Tam w tego T trzydzieści cztery nie mam nawet szans trafić.
Widzisz tego T sześćdziesiąt dziewięć, co tu stoi przy mnie? Aha. Kurwa, zostawiłem znów kolesia na hita, nie? Ten pięćdziesiąt M skąd się przypierdolił. No ale tysiąc siedemset damage na takich kurde czołgach to też dobrze. Tak. Jest tu Lowe na górkach. Chyba że je ktoś zabił, nie zabił, czyli Lowe jest na górkach. Tam gdzie ten is siedem, no zresztą widzisz już go. A E pięćdziesiąt, no zresztą widzisz już wszystko co tu jest. Jest jeszcze J G P Z O sto za, za tym. Dobra, Hiszpania lecę. Będę, <clears throat> będę później. Myślę, że dzisiaj wieczór, a chociaż o której ty teraz wracasz? Aha. To nie.
To nie wiem, czy się zobaczymy. Może ja jeszcze wejdę teraz za jakąś godzinę, jak zrobię to, co mam zrobić.
User disconnected from your channel.